Witam serdecznie na moim kanale Beautiful Flowers i zapraszam do serii filmików o roślinach ciepłolubnych, pustynnych, subtropikalnych, które napotykam w moich podróżach. Przyglądamy się teraz roślinie o nazwie Russelia equisetiformis, która pochodzi z Meksyku i Ameryki Środkowej. Ma bardzo charakterystyczne pędy, które są podobne do pędów skrzypu i rurkowate, wydłużone kwiaty w kolorze czerwonym. Kwiaty te pojawiają się od wiosny do jesieni. Jako roślina sezonowa może ona rosnąć w Polsce. Jest bowiem wrażliwa na mróz. Pokrój ma lekki, zwiewny, kaskadowy, zwisa, bardzo ma zredukowane liście, często w formie łusek. Lubi słońce i lekkie, przepuszczalne gleby, bardzo dobrze znosi suszę. Inną bardzo oryginalną rośliną pochodzącą z terenów pustynnych Afryki Południowej jest Malephora crocea. Jest to roślina endemiczna dla tych terenów. Ożywia ona swoimi kwiatami suche ogrody. Kwiaty te otwierają się koło południa i mają kolor żółty, pomarańczowy, czerwony czy też fioletowy. Jest to płożący się krzew o wyraźnych międzywęźlach, z których mogą wyrastać korzenie i zakotwiczać się w podłożu. Liście są lekko zrośnięte u nasady. Są gładkie, mięsiste i mają barwę od jasno-zielonej do niebieskawo-zielonej. Magazynują też wodę i są pokryte gęstym woskowym nalotem, który łatwo się ściera. Kwiaty występują pojedynczo lub w małych gronach. Ciałki kielicha są nierówne, jest ich cztery lub pięć i otaczają one pąk. Zalążnia złożona jest z dwunastu części. Liczne pręciki złocisto-żółte.
Torebki owocowe są korkowe z dwunastoma komorami nasiennymi. Owoce otwierają się, gdy są mokre, a nasiona rozsiewają się głównie z deszczem. Roślina ta łatwo rozmnaża się z nasion lub przez sadzonki. Lubi ona światło słoneczne, dobrze znosi suszę. Gleba powinna być przepuszczalna, piaszczysta. Są gatunki tej rośliny, które wyjątkowo dobrze znoszą zimne dni. Do tych należy na przykład Melphora herrei, która znosi dosyć niskie temperatury.